Brodawki piersi przygotowują się do swojej karmicielskiej roli już w ciąży. Po porodzie czeka je jednak ciężka praca. U części matek brodawki są nadwrażliwe. W pierwszych dniach karmienia mogą pojawić się otarcia i podrażnienia. Jeśli odczuwasz ból podczas karmienia, po odstawieniu dziecka od piersi daj brodawkom odpocząć w komfortowych warunkach. Posmaruj je odrobiną swojego pokarmu lub lanoliny Purelan i załóż osłonę ochronną pod biustonoszem bezpośrednio na piersi. Osłona będzie izolowała podrażnione brodawki od bielizny, pomoże je wietrzyć i zapobiegnie nadmiernemu wysuszeniu. Maść pielęgnacyjna ma wchłonąć się w skórę, nie w ubranie. Jeśli po kilku dniach masz nadal kłopoty z brodawkami, zasięgnij porady laktacyjnej. Ważne, aby dziecko ssało prawidłowo. To zapobiega uszkodzeniom brodawek.